Która godzina? No witam. Jedna sztuka już jest. dwadzieścia osiem po się pokazał. Kole, kolega Opiała miał za pięć, czyli powinienem z nim wygrać tym pierwszym gołębiem. Kolega z, z Darłowa, Rysiu, dziesięć po, czyli tak porównywalnie, może delikatnie mam lepiej. Czyli lot, można powiedzieć, że jest bardzo ciężki. Gołąbki lecą pojedynczo. Tu jakiś obcy przypałętał się. Idź, idź do siebie, leć, roczniak. Może koledzy, jak zobaczycie, poznacie swojego. Nie wchodź mi do gołębnika. Przez, przez pięć dni siedziało u mnie cztery obce. Były zamknięte. Zostały dzisiaj wypuszczone o godzinie dziesiątej. Ale za bardzo nie chciały odejść. Jeden z nich został jeszcze. Nawet nie wiem, co to jest za oddział, już nie pamiętam. Tam wiem, że dwa numery były. Reszta była bez chipów, gołąbków. Został, został taki gołąbek. Może koledzy poznacie, co to jest czyj. Jak będzie właściciel oglądał, to zobaczy. Gołąbki idą praktycznie pojedynczo, tak jak koledzy dzwonią. Niektórzy mieli w ciągu pięciu minut jednego. Trzy tam wiem, że jeden miał kolega też w ciągu pięciu minut. Także jest ciężki lot. Zobaczymy, jak będzie dłużej. Gołąbek przyszedł praktycznie z kierunku, czyli stąd, z dosyć wysoka. Ale to już nie jest, nie jest ten lot, co był tydzień temu, dwa tygodnie temu, że gołąbki siadały stadami. Jak już jeden się pokazał, to za chwilę były stada. Albo przychodziły po dwa, po pięć, po dziesięć. Teraz jest jeden i jest cisza. Jest godzina trzydzieści, dwunasta trzydzieści jeden. A gołąbków więcej nie widać. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaraz zerkniemy, co to jest za gołąbek do zegara. Czy to jest typ, czy to nie jest typ. Czy to jest roczniak. O. Eee, sześćdziesiąt dwa zero dziewięć. Samica. dwunasta dwadzieścia dziewięć. dwunasta.